Od wielu miesięcy wiemy, że Antoni Królikowski i Joanna Opozda zamierzają się rozwieść. Małżeństwo wkrótce po narodzinach Vincenta przestało pokazywać się razem. Później wyszło na jaw, że ich relacja zakończyła się jeszcze w czasie, gdy Joanna Opozda spodziewała się dziecka. Zgodnie z krążącymi w sieci doniesieniami, aktor miał zdradzać żonę z jej sąsiadką, która z zawodu jest prawniczką. Antoni Królikowski dość oględnie jednak wypowiadał się na ten temat. Niedawno zapowiedział nawet, że planuje wyciągnąć konsekwencje w stosunku do wszystkich, którzy szerzą fake newsy na jego temat. Paparazzi nie poddają się jednak i nieustannie śledzą poczynania gwiazdora. Zaledwie tydzień temu jeden z tabloidów przyłapał Królikowskiego z kochanką w samochodzie. Para całowała się na każdym czerwonym świetle. Teraz po raz kolejny fotoreporterom udało się wyśledzić Antoniego Królikowskiego w towarzystwie uroczej Izabeli. Tym razem para nie szczędziła sobie czułości. Jak donosi Twoje Imperium, aktor i prawniczka byli widziani razem w samym centrum Warszawy. Nie bacząc na przechadzające się dookoła tłumy ludzi, co chwilę wymieniali się całusami. Wygląda na to, że Antoni Królikowski doskonale czuje się w towarzystwie swojej nowej wybranki. Para spędza ze sobą każdą wolną chwilę i coraz częściej jest widywana w miejscach publicznych. Czy to oznacza, że aktor nie zamierza dłużej ukrywać swojego związku? Wiele na to wskazuje. Nie może jednak zapominać, że tego typu materiały mogą mieć kluczowe znaczenie w trakcie procesu. Wiadomo wszakże, że Opozda i Królikowski mają przed sobą rozwód.